Jedziemy do Olsztyna, stolicy województwa warmińsko-mazurskiego. Jednak Olsztyn interesuje nas również jako jedno z miast średniowiecznej Warmii. Od kiedy książę Konrad Mazowiecki w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku sprowadził Krzyżaków do Polski, to jeszcze w trzynastym wieku przejęli oni praktycznie zarząd nad ziemiami dzisiejszej północno-wschodniej Polski.
Na mocy decyzji papieża wydzielono w tym rejonie cztery diecezje zarządzane przez biskupów jako władza duchowna, ale i władza świecka. Powstała wówczas diecezja warmińska, a przy niej kapituła katedralna.
Co to jest, a raczej była kapituła katedralna? To kolegium kanoników przy kościele biskupim, taka rada przyboczna biskupa, która od dwunastego wieku wybierała biskupów właśnie.
W tysiąc dwieście sześćdziesiątym roku pierwszy biskup warmiński Anselm z Miśni powołał szesnastoosobową kapitułę warmińską. Chociaż Anselm był członkiem zakonu krzyżackiego, to w odróżnieniu od pozostałych biskupstw powołał do kapituły wyłącznie kanoników, którzy nie byli krzyżakami.
Spowodowało to formalne uniezależnienie się kapituły warmińskiej od władz zakonu krzyżackiego. I co warte zaznaczenia, żaden następny biskup warmiński nie był krzyżakiem. Warmińska kapituła katedralna od roku tysiąc dwieście siedemdziesiątego ósmego miała swoją siedzibę we Fromborku, a w latach tysiąc trzysta czterdziestym szóstym do tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego sprawowała władzę świecką nad jedną trzecią Warmii, w tym nad miastami Frombork, Pieniężno i Olsztyn. W ten sposób dotarliśmy do Olsztyna. Jeszcze tylko nasze logo, prośba o subskrybowanie naszego kanału, chwila muzyki i zaczynamy zwiedzanie Olsztyna.
Ograniczymy się jednak do jego najstarszej, średniowiecznej części, położonej w obrębie obronnych fortyfikacji. Olsztyn pierwotnie założono w roku tysiąc trzysta pięćdziesiątym trzecim w zakolu rzeki Łyny. Dwie strony były chronione rzeką, z pozostałych przekopano fosę oraz otoczono miasto pasem fortyfikacji z trzema bramami i wieloma basztami.
Ponowna lokacja miasta nastąpiła dwadzieścia pięć lat później, kiedy to powiększono miasto od strony północnej. Mapka pokazuje średniowieczny układ i zasięg miasta otoczonego rzeką, fosami i murami obronnymi.
Obwarowania wznoszono etapami do końca czternastego wieku. Wówczas to połączono je z murami zamku kapituły warmińskiej, który wybudowano w latach tysiąc trzysta czterdzieści siedem do tysiąc trzysta pięćdziesiąt trzy od zachodniej strony planowanego miasta. W takim kształcie miasto przetrwało do początków dziewiętnastego wieku, kiedy to zrobiło się zbyt ciasno, zaczęto rozbierać zniszczone fortyfikacje i miasto się rozrastało. Zachowane pozostałości fortyfikacji wyznaczają aktualny zasięg olsztyńskiego Starego Miasta. Jedynym ich elementem, który pozostał w całości, jest gotycka Wysoka Brama, stanowiąca wejście na Starówkę od północy. Wysoka Brama powstała w czternastym wieku, tuż przy miejskiej fosie, przez którą przerzucono drewniany most. Funkcje obronne pełniła do dziewiętnastego wieku, kiedy to, jak wspominałem, zaczęto rozbiórkę miejskich fortyfikacji. Na szczęście brama ocalała. Od wschodu obszar staromiejskiej zabudowy zamyka gotycki kościół świętego Jakuba. Wybudowany na przełomie czternastego i piętnastego wieku, to najstarszy kościół w mieście. Kościół był wielokrotnie niszczony, odbudowywany i remontowany. Pożar wywołany w tysiąc osiemset siódmym roku naruszył konstrukcję kościoła do tego stopnia, że sklepienie zawaliło się po kilku latach. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku organistą w kościele był Feliks Nowowiejski. To kompozytor, między innymi melodii do Roty Marii Konopnickiej. Zaznaczyć trzeba, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku kościół jest archikatedrą, a od dwa tysiące czwartego bazyliką mniejszą. W nawie bocznej znajduje się średniowieczny obraz przedstawiający ukrzyżowanie Chrystusa. Obok stoi Mojżesz, który ma na głowie rogi. To wynik błędu świętego Hieronima, który tłumacząc Biblię pomylił słowo promieniować i rogaty pisane po łacinie. W prezbiterium znajduje się gotycki tryptyk ołtarzowy. Ponadto zachowało się jeszcze kilka zabytków renesansowych i gotyckich.
Stary ratusz na rynku to zabytek gotycki. Jego najstarsze z trzech skrzydeł powstało w końcu czternastego wieku, a po pożarze zostało odbudowane w zmienionym kształcie w latach tysiąc sześćset dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Na pierzeje rynku z czterech stron składają się kamienice z siedemnastego i osiemnastego wieku. Po zniszczeniach drugiej wojny światowej kamienice te odbudowano, w większości przypadków podwyższając je o jedną kondygnację. Nadano im także cechy barokowe i ozdobiono ich frontony, dodając sgraffito. Sgraffito to zdobienia, które powstają poprzez nakładanie kolejnych, często kolorowych warstw tynku i jego zeskrobywanie przed całkowitym wyschnięciem. Nie wychodząc poza średniowieczne mury obronne, pod adresem Kołłątaja czternaście znajdziemy budynek z przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Druga kondygnacja tego budynku to unikalny na terenie olsztyńskiej Starówki przykład konstrukcji ryglowej, tak zwanego muru pruskiego. Budynek przylegał pierwotnie do czternastowiecznego muru obronnego. W jego wnętrzu mogła być kiedyś wozownia lub stajnia. Drugim z ciekawych architektonicznie obiektów jest stojący przy ulicy Piastowskiej trzynaście ceglany spichlerz. Budynek jest jednak tak gęsto wtłoczony w zabudowę ulicy, że trudno jest go atrakcyjnie pokazać, a przyjrzeć się mu warto. Z kolei najmłodszą częścią zabudowy Starówki jest kompleks stylizowanych kamienic, które wzniesiono przy targu rybnym. Miejsce to było niezabudowane od zakończenia wojny aż do dwa tysiące drugiego roku. Natomiast historia targu rybnego sięga czternastego wieku. Był to drugi po rynku obszar targowy średniowiecznego Olsztyna. Najważniejszym zabytkiem przy placu jest Dom Gazety Olsztyńskiej, która w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego była jedną z najważniejszych instytucji polskich na Warmii, wtedy gdy te tereny należały do Prus Wschodnich. Olsztyńskie Stare Miasto otacza Park Podzamcze, największy miejski park położony nad rzeką Łyną. W parku znajdziemy klimatyczne alejki, szumiącą wodę Łyny, most Świętego Jana Nepomucena czy wiadukty kolejowe. Na skraju parku jest amfiteatr imienia Czesława Niemena. Stąd już tylko krok do ławeczki Mikołaja Kopernika i alei prowadzącej do zamku.
Zamek Kapituły Warmińskiej to najstarszy zabytek Olsztyna, a jednocześnie przykład monumentalnego gotyku ceglanego. Wartość zabytkowa ujawnia się w zachowanych drewnianych konstrukcjach dachowych, zarówno tych pochodzących z okresu średniowiecza, jak również w więźbie nad skrzydłem barokowym. Zamek powstawał stopniowo, od połowy czternastego do połowy piętnastego wieku. Pełnił oczywiście funkcje obronne, ale był też skarbcem kapituły warmińskiej. Miał w swojej historii dużo szczęścia, zarówno do sławnych zarządców, jak i do unikania ciężkich wojennych zniszczeń. Zamek wzniesiono na planie czworoboku. Pierwotnie składał się z czterokondygnacyjnego skrzydła północnego z dwukondygnacyjnymi piwnicami. Pozostałe trzy boki wewnętrznego dziedzińca zamkowego ze studnią pośrodku otaczały mury obronne. W południowo-zachodnim narożniku murów powstała pierwotnie trzykondygnacyjna, później podwyższona o dalsze sześć pięter wieża obronna. W murze obronnym od strony wschodniej wybudowano przejazd bramny na dziedziniec, pomimo tego, że wjazd na zamek prowadził od strony zachodniej, przez most na Łynie. Przed końcem czternastego wieku południowy mur kurtynowy zastąpiono budynkiem o przeznaczeniu mieszkalnym i gospodarczym. Historia zamku nabiera również szczególnego znaczenia z uwagi na postać Mikołaja Kopernika, który mieszkał na zamku jako administrator dóbr kapituły warmińskiej. Wejdźmy zatem do środka, aby poczuć atmosferę wnętrz i piękno prezentowanych na wystawach zbiorów od gotyku po secesję. Już na krużganku zobaczymy autentyczne świadectwo praktycznej działalności Kopernika w obszarze astronomii. Zachowała się tutaj bezcenna pamiątka jego pracy naukowej, własnoręcznie wykonana tablica astronomiczna. To jedyny zachowany materialny element instrumentarium wybitnego astronoma.
Tablica przedstawia ruch Słońca w okresie blisko równonocy, pokazany w trakcie obserwacji prowadzonych w pięciodniowych odstępach.
Zachowały się również świadectwa innych prac Mikołaja Kopernika z zakresu astronomii, medycyny i ekonomii. Na zamku powstał również traktat Kopernika o monetach i systemie monetarnym Rzeczypospolitej, w którym to sformułował prawo wypierania lepszej monety przez gorszą, nazywane dzisiaj prawem Kopernika-Greshama, oraz wczesne podstawy ilościowej teorii pieniądza.
Mikołaj Kopernik podczas swojego pobytu w Olsztynie, oprócz prac astronomicznych, wprowadził między innymi spis najemców gruntów, w tym spośród osadników przybywających w te strony. Zanim przejdziemy się po zamkowych komnatach, podziwiając wystawy, zagadka. Co to jest? No i chwila przerwy na zastanowienie. To widok od strony wyższej kondygnacji sklepienia kryształowego w salach skrzydła północnego, między innymi w refektarzu, do którego bezpośrednio przylegały prywatne komnaty Kopernika. Te nie są jednak udostępnione do zwiedzania. I jeszcze wejście do prywatnych, powiedzmy, apartamentów Kopernika, a także oryginalna z jego czasów kołatka na drzwiach. Wystawa Wizerunek Jezusa w sztuce, prace z okresu gotyku i baroku, w tym bardzo rzadko spotykana rzeźba, pieta, gdzie Bóg Ojciec trzyma swojego Syna, a nie jak często spotykana z wizerunkiem Matki Bożej i Jezusa. Przed nami wystawa mebli od baroku do secesji. Popatrzmy. I jeszcze wystawa malarstwa, a tam Witkacy, Nowosielski, Dwurnik. Na tym ostatnim artyście zatrzymajmy się chwilę dłużej.
Od refektarza i przylegających do niego sal zaczyna się część wystawowa zamku. Do przejścia niezliczona, bo nie policzyłem, ilość komnat i korytarzy, a na zakończenie wieża zamkowa. Tym, którzy pasjonują się powiązaniami historii, architektury i kultury, polecam zwiedzanie zamku z przewodnikiem. Można również poprosić o zwięzłe informacje opiekunów poszczególnych sal. Po zwiedzaniu wnętrz zamkowych wracamy na dziedziniec. Oglądamy tutaj tak zwaną babę pruską.
Tak zwana baba z Barcian w powiecie kętrzyńskim. Funkcję tak zwanych bab wiązano niegdyś z wyobrażeniem bóstw. Obecnie uważa się je za figury upamiętniające ważne osobistości, na przykład wojowników lub wodzów.
Olsztyn to jednak nie tylko stare miasto. W granicach administracyjnych leży jedenaście jezior, a największe z nich to jezioro Ukiel. Postanowiliśmy chociaż na chwilę tam zajrzeć. Przy okazji zapytałem o wynajmowanie jachtów bez patentu. Kończymy nasz pobyt w Olsztynie. Jeżeli podobała Wam się ta relacja, to dajcie łapkę w górę. Będziemy wdzięczni za subskrybowanie naszego kanału. To dla nas cały czas ważna Wasza opinia o tym, co pokazujemy. Będzie nam bardzo miło, jeżeli dodatkowo polecicie nasz kanał swoim znajomym. My wracamy do domu, a Was zapraszamy do oglądania naszych wcześniejszych relacji. Może zajrzycie do zamku w Oporowie. Jeśli nie zajrzeliście w tym roku na północny wschód naszego kraju, to sprawdźcie, kim są te trzy panie i ten pan z relacji o Augustowie.